Mimo że pogoda jest mało przyjazna, okazuje się, że przestępcy nie próżnują.
Lubańscy policjanci zatrzymali 16-letniego chłopca, który ze swoim starszym bratem włamał się do sklepu. Łupem sprawców był alkohol. Dzięki szybkiej i skutecznej pracy patrolujących miasto policjantów, sprawcy zostali zatrzymani bezpośrednio po popełnieniu przestępstwa. Pracujący nad tą sprawą funkcjonariusze ustalili, że nie było to jedyne przestępstwo, jakie ma na sumieniu starszy z braci. Okazało się, że ma na swoim koncie szereg przestępstw przeciwko mieniu oraz życiu i zdrowiu. Teraz 19-latek odpowie przed sądem za swoje czyny. Za kradzież z włamaniem grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności. Natomiast o losach 16-latka zadecyduje sąd rodzinny. Policjanci Wydziału Kryminalnego zatrzymali 18-letniego mężczyznę, który dokonywał kradzieży z włamaniem na terenie Lubania. Mężczyzna włamywał się do pomieszczeń gospodarczych, skąd kradł różne metalowe elementy, elektronarzędzia, miedziane przewody oraz inne przedmioty, które następnie sprzedawał jako złom. Do zdarzeń tych dochodziło pod koniec ubiegłego roku. Straty oszacowane w wyniku przestępczego procederu zostały na około 7 tysięcy złotych. Co jakiś czas w naszym powiecie pojawiają się oszuści, którzy podając się za pracowników instytucji pomocowych, handlarzy bądź też członków rodziny, dokonują różnych przestępstw. W ostatnim czasie odnotowaliśmy dwa podobne zdarzenia. W obydwu przypadkach sprawczyni podawała się właśnie za pracownika instytucji pomocowych. Wykorzystała ona łatwowierność, ufność osób starszych, weszła do ich mieszkania i wykorzystując ich nieuwagę dokonała kradzieży pieniędzy. Zwracam się do wszystkich osób w wieku senioralnych oraz do członków ich rodzin, aby zwracali większą uwagę na to, kogo wpuszczamy do naszych mieszkań. Kierujmy się zasadą ograniczonego zaufania, ponieważ nie każdy, kto puka do naszych drzwi, jest osobą, która chce nam pomóc. A przypadki, które właśnie odnotowujemy w ostatnim czasie, mówią co innego. Należy zaznaczyć, że pracownicy miejskich i gminnych ośrodków pomocy społecznej mają obowiązek posiadania przy sobie legitymacji. Oprócz tego każdy może zadzwonić do właściwego miejscowo ośrodka pomocy społecznej i sprawdzić, czy właśnie ta osoba została do niej oddelegowana. Przypominam również, że inspektorzy ZUS nie odwiedzają emerytów i rencistów w domu. Jeżeli ktoś zapuka do naszych drzwi, podając się właśnie za inspektora Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, nie powinniśmy takiej osoby wpuszczać oraz podawać jej jakichkolwiek danych.
Niesprzyjająca aura i niskie temperatury to ogromne zagrożenie dla osób bezdomnych, samotnych i w podeszłym wieku.
Okres zimowy i znaczne spadki temperatur stwarzają potencjalne zagrożenie dla życia i zdrowia osób bezdomnych, starszych, samotnie mieszkających, a także dla osób nietrzeźwych, które przebywają na wolnym powietrzu. Co roku w Polsce odnotowujemy po kilkanaście, po kilkadziesiąt takich przypadków. Na ten moment w powiecie lubańskim takiego przypadku zamarznięcia czy zgonu z przyczyn wychłodzenia nie było. Jeżeli widzimy jakąś osobę, która jest na wolnym powietrzu, zachowuje się w jakiś sposób dziwny bądź jest nietrzeźwa, należy powiadomić policję.
Jeden telefon postronnych ludzi uratował życie starszej kobiecie.
Małżeństwo z Leśnej, poruszając się drogą do Miłoszowa, zauważyło starszą kobietę, która dziwnie zachowywała się, tak jakby nie wiedziała, co robi, w którym kierunku ma iść. O swoich spostrzeżeniach powiadomili dyżurnego lubańskiej policji, który natychmiast wysłał w to miejsce patrol policji. Faktycznie na drodze miłoszowskiej zastali idącą w kierunku granicy 75-letnią kobietę, która nie bardzo wiedziała, w jakim celu idzie i jak się znalazła w tym miejscu. W międzyczasie do komisariatu policji w Leśnej przyszła córka tej starszej kobiety, chciała zgłosić jej zaginięcie. Na szczęście w tym przypadku dzięki szybkiemu sygnałowi właśnie dobrych ludzi oraz szybkiej interwencji policjantów, nie doszło do nieszczęścia.